Już choinka błyszczy z dala, cud świecidełkami, stół jest pięknie przystrojony jolą i świeczkami.
Już na stole biały obrus, pod obrusem sianko, a pod oknem dzieci lepią pięknego bałwanka.
Pachnie ciastem i kapustą, barszczem i grzybami, z Mikołajem knie na saniach worek z prezentami.
Podzielimy się opłatkiem, życzenia złożymy, babcia łezkę znów uroni, my się też wzruszymy.
Przy kolacji zaśpiewamy kolędę wesoło, że są święta, niech dowiedzą się wszyscy wokoło. Kto nie zaśnie do północy, pójdzie na pasterkę, by zobaczyć Jezusika i jego stajenkę.
Wszyscy cały rok czekają na te piękne święta i o pół dnia złości sporach nikt dziś nie pamięta.
Biały śnieg już uroczyście przystroił się dach, aby uczcić razem z nami ten wspaniały czas.
W pokoiku przy kominku choineczka stała, świecącym blaskiem pięknych bombek cudownie błyszczała. Choinka zielona, choinka pachnąca i miła, przy niej na Wigilię zbiera się rodzina. Przy niej na Wigilię zbiera się rodzina. Na czubeczku choineczki gwiazdek zakładamy i tak pięknie przystrojoną na święta czekamy. Choinka zielona, choinka pachnąca i miła, przy niej na Wigilię zbiera się rodzina. Przy niej na Wigilię zbiera się rodzina. A gdy święta już przeminą, czekać znów będziemy na choinkę prosto z lasu.
Którą ubierzemy. Choinka zielona, choinka, pachnąca i miła. Przy niej na Wigilię zbiera się rodzina. Przy niej na Wigilię zbiera się rodzina.